Boże. Dobry. No nie, nie mam jutro szkoły. <clears throat> Dobra. Gdzie? I postaw. Nie! O, dzieło, dzieło. <clears throat> Dobra. Siema Impostor, siema Maxie Plus, siema Luko, siema Poppy, witam, witam. Ciekawe, na co głos nowy live z Brawla, ale to za jakoś chcę coś dokończyć, wiecie. Ale jakość, nie? I może na czymś innym postawię ten telefon. Bo tak na tej puszce. Nie, Poppy nie daje moderatorów. Fajna dynia? Nie. <laughs> Jednym słowem, no. A w ogóle, widzowie, jak tam w szkole u was? Macie już jakieś karabiny? Tak. <laughs> No ja też mam jeden karabin. Ja mam trzy, ja mam chyba dwa. Z takiego powodu, że mieliśmy lekturę, a ja nie wiem, na kiedy była ta lektura. Mieliśmy niezapowiedzianą kartkówkę z tego, nie? Mega fajnie. 20 kartkówek to jest trochę niemożliwe, ale współczuję.
Lola. Lola. Nie. Znowu zrzuciłaś domek. A jaka lektura? Akademia Pana Kleksa. Fajna, tylko że czytać mi się nie chciało. Mikołajka. A ja też będę mieć Mikołajka. Będę mieć też. A fajna ta lektura jest? Pana Kleksa. My byliśmy w kinie. Chyba, nie wiem. No tak, byliśmy. <clears throat> Czekajcie. Mi się telefon tak nie wywracał. Się tego boi najbardziej. A idziecie jutro do szkoły, widzowie? Bo mam 5 dni wolnego, bo na wycieczce są. Hi, hi. Ja z weekendem oczywiście, mam tak to 3. Tak? O, szkoda. Tak, no. Życie no. <laughs> Jednym słowem, na 8 to mamy. O, my mamy lekcję na 8:15. Więc no. <laughs> Ej, bo to się chwieje. Siema Tykan, witam, witam. Ja tak nie mówię zbyt głośno, bo mnie wszyscy śpią. Ja mam na 10:30. O kurde. Ile masz jutro lekcji? Masz na 10:00. Mało czy dużo? Chyba 3 czy 4? Albo 5, nie wiem. Zależy, do której macie zawsze szkołę. No, zazdro. <laughs> Ale ja mam farta, bo wczoraj mieliśmy mieć ile lekcji? 7 albo 8. Dawno, no, dawno, dawno tu cię nie było, jednym słowem. Ej, da się to jakoś 7 lekcji. <clears throat> Do której klasy? Nie mówię, do której klasy chodzę, ale możecie to rozszyfrować łatwo. Daję takie zagadki czasami. Ja do czwartej, o. No to ja też do czwartej. I w ogóle pani od plastyki się pyta, czy ja chodzę na jakieś dodatkowe lekcje plastyki, nie? <laughs> I się tak zastanawiam, co? <laughs> Przecież ja ledwo co umiem malować. Naprawdę, nie wiem, dlaczego tak ten. Mogę wam pokazać mój ostatni rysunek z plastyki. Masz 11? No nie powiem, nie powiem. <laughs> O, to super. Imposter. Siema Deepul. Dawno u ciebie live'ów chyba nie było, nie? Chyba tam się musisz dużo uczyć. Skąd wiem? Pokazać? Dobra, czekajcie. To pokażę, pokażę. Ej, bo to się chwieje. <laughs> O, gdzie to być? A, tu to być. Tylko muszę te imię i nazwisko zasłonić. Nie no, czasami są. O kurde, to ja. Aha, to pewnie są. A o której są te live'y? 30 kapuch. Nieźle, nieźle. Bo ja tam nie wiem teraz. Też mam dosyć uczenia dużo. Z historii. Mam mega słabe oceny. Kurde. Czym ja to mogę przytrzymać? Bo to jest takie. Albo dobra, tak wam pokażę. O, widać dobrze? Nie, tragicznie widać. Wait, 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 wait. I have plan. Kiedy następny live? Nie wiem, no możliwe, że jutro, bo mam wolne 3 dni. Są na wycieczce, więc luz. O, teraz. Wait. No raczej będzie. No i. Widać? Dobrze? Takie coś, nie? To sobie jest statek z. Statek po prostu, nie? Kurde! Pa, Poppy.
No po prostu statek, nie? Muszę sobie to schować, bo to będę wieszać na ścianę. Jak będę mieć następną pracę, to też wam mogę pokazać, ale nie wiem. Tylko mi pani dała, więc no, pozdrawiam. <laughs> Ja nie wiem czemu tylko mi, tak szczerze, nie? Kto? Co? What did you say? Kurde, no, głupi telefon. Spoko, spoko, tykan. Что? Ja nie понимаю ukraiński. Kiedy Fortnite? Ja już nie nagrywam Fortnite'a, nie? To tak tylko mówię. <laughs> Już nie nagrywam. W ogóle kim ty jesteś? <laughs> Może nazwę masz zmienioną? Nie wiem w sumie. Polska? Tak to Polska? Kto jest z Polski? A kiedyś... Nie, do Fortnite'a raczej live'ów nie, bo mam ogólnie zepsuty stojak. Mogę wam pokazać. Odczepiła mi się jedna rzecz. Dlatego też nie... Boże, jakie ja mam brudne palce od tych pastelów. Ja nie mogę, panie kapitanie. Nie chce mi się tego telefonu trzymać. Ale z tą puszką jest jeszcze gorzej, bo mi się chwieje. Trochę. Ale ja tak tragicznie maluję. <laughs> Ja nie umiem. Po prostu nie umiem. Ble, ble, ble. Ja lepiej ołówkami tak maluję bardziej. Ja to bardziej jestem... Kurde! Ja to bardziej tymi ołówkami lubię malować. B albo H maluję, nie? To takie najlepsze są w sumie.
Nie wiem, chyba zrobię z Brawla, nie? Chcecie z Brawla? Jak jest, jak nie, to malujemy dynię. <laughs> To jednak dynię malujemy. A jak skończy dynię, to robimy Brawl Stars. Nie no, mi się pisiaczek wypisze. Przecież wiadomo. Ja wiem, że tragicznie robię, ale to nieważne, dobra, nieważne. Boże. Mega pięknie maluję. Polecam się na przyszłość. Nie chcę wam pokazywać moich palców, bo są tak brudne. W sumie i tak widzicie. Fortnite? Nie, no może kiedyś będzie, ale czy tak... Ja nie... Działaj. Działaj. O, działo. Za mocno. Chyba za szybko. Działaj. Zapomniałem o tobie. O, witaj. Ja nie mogę. Nie. Działaj. Masz działać. JD. Co masz na myśli? Ja chyba wiem, o co ci chodzi. Oba, dzioło, ale ten mały. Spoko, Leon. Dobranoc. Rata, ta, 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 ta. Której chodzicie spać? Ale dobry internet, polecam. Pisak jeszcze lepszy. Nie no, przecież to jest nie działa już prawie. Spokojnie. Będzie Czekaj, czekaj, czekaj. O, jak dobrze, że podłoga się nie maluje. Tak. Maluję na podłodze. O, dobra, wiem. A może chcecie live'a z Robloxa? Zagramy w jakieś randomowe gry.
Albo w horror, bo ja mam taki horror fajny. Ale to się z kimś najlepiej gra, nie? Dziułuj! Debil. Debil z tego pisiaka. Nie wiem, w sumie wypisał mi się, bo ja go dużo używam pomarańczowego. No dobra, nieważne. Green. Au! Jest psychiczne. Muszę się nauczyć malować drzewa, bo nie umiem i nienawidzę. Ja wiem, że nic nie widzicie, ale mój telefon jest taki fajny, że nic nie umie. No. Dobra. To nie koniec, jest to gimme that. Nie, nie, bo mi się wysopię. Okej. O, ten, dobra, mam. I teraz robimy takie to. I teraz robimy takie coś. Mega. Mega skibidi toiletowo. Ej, wiecie, że jest takie coś jak wypromuj film? Co to w ogóle jest? Kto to używa? 100 zł za 7 za tydzień. Nie? Co to jest w ogóle? Dobra. Nie mam kredek. Jutro dokończę w sumie. Dynia. Dynia. Dobra, widzowie, to ja zrobię live'a z czegoś innego. Albo wait. Patrzcie, jak to tam siedzi. Albo nie, tak wam nie pokażę. Patrzcie. Świnki morskie. No weźcie się pokażcie. Ej. Pokażę wam, jak się pokażę. O, o, o. A tu jest gamoń. <laughs> Lolia. No tu jest. Patrzcie. Tu jest moja szynszyla.
No, no. Siedź sobie. Jutro pobiegasz. Dobry.